Przygotujcie sobie jedną puszkę fasoli. Celowo zakrywam nazwę, ponieważ mi za to nie płacą. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie kupować jakąkolwiek fasolę w puszce, to zwracajcie uwagę, żeby ta fasola była posolona, żeby już później tej soli nie dodawać. I teraz tak, fasolę dajemy na sitko i przecedzamy, ale absolutnie tej fasoli nie płuczemy. Bierzemy sobie jakiś blender i po prostu musimy sobie tą fasolę zblendować, ale nie tak całkowicie na miazgę, tylko żeby po prostu ta fasola była lekko zmielona. Zaraz Wam to pokażę. Tak musi być fasola lekko zmielona. Widzicie to? Ok, teraz tą fasolę przekładamy do jakiejś miski. I teraz tak, do tak zmielonej fasoli dodajemy sobie trochę cebuli, jedno całe jajko, szczypiorku, kilka łyżek startego parmezanu i całość mieszamy. Następnie do całości dodajemy dwie stołowe łyżki bułki tartej i dalej całość mieszamy. Masa Wam się zrobi taka bardziej spójna. Widzicie to? Ok. Bierzemy teraz łyżką, nakładamy sobie trochę tej masy fasolowej i robimy takiego kotlecika. O. I teraz co robimy? Obtaczamy takie kotleciki w bułce tartej. Pamiętajcie, żeby te kotleciki robić płaskie. I tak robimy do wykończenia całej tej masy.
Kotleciki mamy gotowe, idziemy je teraz smażyć. Na patelnię wlewamy sobie jakiś tam olej do smażenia, w moim przypadku jest to oliwa. No i jak tylko tłuszcz się zagrzeje, to po prostu smażymy sobie kotlety z jednej i z drugiej strony po kilka minut. A jak zostaniecie do końca, no to pokażę Wam, jak te kotlety wyglądają w przekroju. Oczywiście piszcie komentarz, zostawcie łapkę, subika i tak dalej. Wiecie, mnie to wspiera, a Wy dzięki temu macie więcej filmów, więcej nowych przepisów, także wspólnie razem działajmy. I voilà, kotleciki usmażone. Do tego proponuję Wam zrobić sobie jakiś fajny sos, dużo warzyw i macie równie pyszny obiad bez mięsa z kilku składników. Jak widzieliście, raz, dwa, trzy i danie jest gotowe. A tak wyglądają kotleciki po przekrojeniu. Proszę bardzo. Mm. Po prostu są przepyszne. Ja je uwielbiam. Mm-hmm. Zróbcie, nie pożałujecie. Mm, petarda.